Dzisiaj będę mówił o możliwości wykorzystania wizerunku polityka w reklamie. Zanim jednak zacznę, jeżeli w trakcie tego odcinka wpadnie ci coś do głowy, coś, o co chciałbyś, chciałabyś mnie zapytać, może to jest jakiś problem prawny, z którym aktualnie się zmagasz, zawsze możesz umówić się ze mną na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa.gajekpartnerzy.pl. A jeżeli potrzebujesz umowy na wczoraj, naprawdę musisz szybko ten temat ogarnąć, zapraszam Cię do mojego sklepu z umowami pod adresem sklep.gajekpartnerzy.pl. Cóż, politycy to wzbudzają skrajne emocje, polaryzują i często też są tak jednoznacznie kojarzeni z takim określonym zdarzeniem albo z jakąś przywarą. No jednym słowem, politycy często dają się zapamiętać niekoniecznie z tych względów, z których by chcieli. No ale <laughs> właśnie dlatego wizerunek polityka wręcz idealnie nadaje się do wszelakich działań reklamowych. No i tutaj bohaterem dzisiejszego odcinka jest pan Stanisław Derehajło, czyli były wicemarszałek województwa podlaskiego i myślę, że niewiele osób jest w stanie coś więcej o tej postaci powiedzieć i wymienić jakieś jej dokonania. Natomiast memy panie Areczku, no, <laughs> zna przecież każdy. I ta niebywała marka osobista, ta marka osobista panie Mareczku, zupełnie niezamierzona, no nie jest może kopalnią złota, no ale wizerunek polityka został skomercjalizowany w takiej nietypowej formie, bo w formie magnesów na lodówkę. No i ta sytuacja, delikatnie rzecz ujmując, nie spodobała się panu Stanisławowi, który już zapowiedział kroki prawne. I mnie osobiście zupełnie to nie zaskoczyło, gdyż wiele agencji social media rozpytywało mnie o granice mem marketingu i w tych pytaniach właśnie przodowały pomysły na kampanię z politycznym memem w roli głównej. Początkowo troszeczkę mnie to dziwiło, no jasne, politycy są znani, ale nie są znani aż tak, a tacy politycy, których można wykorzystać memowo do działań, które byłyby skuteczne, no bo mem musi być rozpoznawalny, tak? No myślę, że to jest garstka. I jak podpytałem właścicieli tych agencji, to zrozumiałem, że wcale nie chodzi o to, że wizerunek polityka dodaje reklamie uroku, Tylko że agencje chciały ten wizerunek wykorzystywać w oparciu o taki, myślę, pewien mit związany z wizerunkiem osób powszechnie znanych. I o wizerunku tutaj kilkukrotnie już na blogu się wypowiadałem. Wszystkie artykuły znajdziesz na ten temat w bazie wiedzy na blogu naratunekkreatywnym.pl. Natomiast dla przypomnienia, co do zasady prawo autorskie przewiduje, że wykorzystanie cudzego wizerunku wymaga jego zgody. I uzyskanie takiej zgody nabiera szczególnego znaczenia, gdy chodzi o komercyjne eksploatowanie wizerunku innej osoby, tak? Bo są pewne wyjątki, ale zasadniczo, jeżeli chcemy komercyjnie czyjś wizerunek wykorzystać, potrzebna jest zgoda, często również wynagrodzenie, w zależności jak się umówicie oczywiście. W takim przypadku strony zazwyczaj zawierają umowę, która określa, gdzie, jak i za ile ten wizerunek będzie wykorzystany. Tutaj słówko autopromocji na sklep.gajekpartnerzy.pl znajdziesz właśnie taką umowę o wykorzystanie wizerunku. No i teraz tak, od tej zasady, jak wspomniałem, prawo autorskie przewiduje pewne wyjątki i na przykład zdjęcia publiczności bawiącej się na publicznej imprezie jest to wyjątek, gdzie po prostu to jest osoba, która jest gdzieś tam elementem tego tła i nie wymaga to zgody. Natomiast kolejnym wyjątkiem jest wykorzystanie wizerunku osoby powszechnie znanej. I zgodnie z ustawą o prawie autorskim zezwolenia nie wymaga rozpowszechniania wizerunku osoby powszechnie znanej. I tutaj jest zastrzeżenie. Jeżeli wizerunek wykonano w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznych, w szczególności politycznych, społecznych, zawodowych. No to oczywiście wypisz, maluj, to będą politycy, tak? No i teraz można wziąć mem z Włodzimierzem Cimoszewiczem, jego sławetnym trzeba było się ubezpieczyć, żeby zareklamować na przykład usługi agenta ubezpieczeniowego. To jest takie rozumienie tego przepisu, to jest zbytnie uproszczenie i tutaj od razu ostrzegam, że prawo rzadko należy rozumieć literalnie, czyli słowo w słowo, no bo wtedy można dojść do absurdalnych wniosków, tak? Najczęściej prawo się interpretuje zgodnie z celem, w jakim zostało uchwalone. W tym konkretnym przypadku, ten przepis, który Ci cytowałem, chodzi o to, że wizerunek polityka można wykorzystać bez jego zgody, jeżeli jest to potrzebne na przykład do informowania o działalności publicznej tej osoby. Innymi słowy, politycy i funkcjonariusze nie mogą chować się za przepisami prawa autorskiego Bo w tym konkretnym przypadku chodzi o to, że intencją tych przepisów jest pełna przejrzystość, pełna transparentność życia publicznego. Tak? Polityk nie może powiedzieć, proszę mnie tutaj nie robić zdjęć w tej kompromitującej sytuacji, bo ja sobie tego nie życzę. Tak? No ale na szczęście jest przepis, który pozwala na przykład dziennikarzom korzystać z tego wizerunku, nie obawiając się żadnych reperkusji. No a w tym przypadku, który rozmawialiśmy na początku, czyli pan Stanisław Derehajło, czy on mógłby skutecznie wnieść pozew przeciwko temu producentowi magnesów o ochronę dóbr osobistych? No, wydaje mi się, że jak najbardziej, tak? Właściwie to jestem przekonany, że ma tutaj absolutną rację. I gdyby producent memów magnesów bronił się zarzutem, że prawo autorskie pozwala przecież na wykorzystanie jego wizerunku, bo zdjęcie przedstawia pana Derehajło w czasie wykonywania funkcji wicemarszałka. No i tutaj już wspomniałem, że jest to zupełnie, zupełnie w kontrze do intencji tego przepisu, ale nawet gdyby ktoś chciał tutaj polemizować z tym, jest w kodeksie cywilnym taki artykuł, to jest artykuł 5, bardzo znany artykuł wśród prawników, niektórzy prawnicy go może aż za często używają, ale przepis brzmi, no troszeczkę trąci myszką, bo to jest stary przepis, ale brzmi w ten sposób. Nie można czynić ze swojego prawa użytku, który byłby sprzeczny ze społeczno-gospodarczym przeznaczeniem tego prawa lub zasadami współżycia społecznego. Takie działanie lub zaniechanie uprawnionego nie jest uważane za wykonywanie prawa i nie korzysta z ochrony. Czyli w naszym przypadku nadużyciem byłoby właśnie skorzystanie z przepisu prawa autorskiego, którego celem jest zapewnienie wolności słowa i realizacja prawa do informacji, aby kosztem polityka reklamować swój produkt. Tak? Czyli wynik sprawy wydaje mi się, że można z góry przewidzieć. Natomiast jeżeli ktoś bardzo chce skorzystać z motywu polityka, to przecież nie korzystając z wizerunku można użyć jego charakterystycznych cech, jakichś zdarzeń, które jego dotyczą, czy nawet delikatnie sugerować, że chodzi o tą osobę. I tutaj Mistrzostwo Świata, było takich kilka reklam, natomiast dla mnie mistrzostwem jest taka stara reklama Plusa Obama i w tym spocie jest wizerunek amerykańskiego polityka, który został wykorzystany no, w pewnym sensie, ale na granicy prawa, bo to była po prostu gra słowna. Na moim blogu znajdziesz linka do tej reklamy, to zwłaszcza dla młodszych <laughs> widzów, nazwijmy to, ponieważ ta reklama już trochę leciwa jest, ale tutaj chylę czoła przed autorami Więc wykorzystanie wizerunku polityka w reklamie, no niestety nie. Natomiast wykorzystanie elementów, które kojarzą się z tym politykiem, absolutnie tak. Zwłaszcza jeżeli to jest w formie prześmiewczej, satyry, parodii. Super. Myślę, że to wzmacnia przekaz reklamowy i tak jak tu pokazał Plus, naprawdę można coś fajnego z tego zrobić, jednocześnie pozostając w granicach prawa i myślę też dobrego smaku. To wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Więcej informacji znajdziesz na moim blogu naratunekkreatywnym.pl. Jeżeli chcesz ze mną coś skonsultować, wejdź na rozmowa.gajekpartnerzy.pl, a jeżeli potrzebujesz pomocy w temacie umów, sklep.gajekpartnerzy.pl. Do usłyszenia.